I pozostał nam jeszcze jeden człowiek, który za chwilę przedłoży też, on ma wiele przygotowane. Z tego jak znamy człowieka, to wiemy, że solidnie przygotowuje. To jest porządny doktorat na Uniwersytecie Opolskim. To wiadomo, że to nie, o człowieku, to solidność jest bardzo konkretna. Pan Piotr Guzdek, nie, jeszcze to nie ten moment, zaraz będzie. Podwójny magister. Magister nauk o rodzinie i magister dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Absolwent Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie i Wydziału Teologii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II. Znowu można by dużo mówić, to wystarczy. A o czym chciałbym mówić? Wsparcie duszpasterskie rodzin w żałobie po prenatalnej śmierci dziecka. Analiza komparatywna wskazań pastoralnych Kościoła niemieckiego i polskiego. Bardzo proszę. Przypominam, że reżim czasowy obowiązuje.
Bardzo dziękuję, postaram się skrócić, ale wyjdę troszeczkę od innego aspektu tego problemu. Przede wszystkim niezmiernie ucieszyłem się z referatu pana profesora, pierwszego prelegenta. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście można mówić o jakimś poziomie spekulatywnym tego referatu, ale ja konsekwencje praktyczne doświadczyłem w pracach dwóch komisji przy urzędach wojewódzkich, które opracowywały standardy medyczne, to znaczy raczej psychospołecznego wsparcia rodzin, a w zasadzie kobiet w sytuacji straty prokreacyjnej. I faktycznie ta kultura indywidualistyczna była obecna w obradach tych komisji, w naszym ścieraniu się wzajemnym i zwyciężyła kategoria potrzeb jako wspólna płaszczyzna porozumienia, a zabrakło uwzględnienia relacyjności w porządku i małżeńskim, i w porządku rodzinnym. Dlaczego? Dlatego, że kwestia strat prokreacyjnych oczywiście była owiana przez szereg lat głębokim tabu. Ze względu na głosy już nawet nie tylko personelu medycznego, co ruchów prorodzinnych, ruchów oddolnych, postulowano określone zmiany w opiece, tej opiece psychospołecznej nad roniącą pacjentką na oddziałach położniczych. Te głosy docierały do urzędów wojewódzkich, wojewodowie bardziej lub mniej przychylnie do tego się ustosunkowywali i powstawały właśnie rekomendacje. Rekomendacje, które miały objąć wszystkie oddziały położnicze w danym województwie. Rekomendacje, które nie były tylko wskazaniami zawartymi na papierze, ale podlegały ewaluacji, to znaczy każda pacjentka opuszczając oddział położniczy z doświadczeniem straty prokreacyjnej wypełniała Dokładnie ankietę, w jaki sposób została potraktowana. Te ankiety były poddawane kontroli i w ślad za tym także oddziały położnicze. Oczywiście nie we wszystkich województwach te rekomendacje powstały. Natomiast ja uczestniczyłem w dwóch województwach, w Toruniu <laughs> i w Opolu i powiem szczerze, że no był bardzo duży problem, dlatego że odwoływaliśmy się do kategorii praw. A w zasadzie prawa w tym rozumieniu, jakim przyjmowaliśmy, to była właśnie realizacja określonych potrzeb. Po prostu jako realizacja określonych potrzeb. Nie pojawiała się kategoria obowiązku rodziców w tym doświadczeniu straty prokreacyjnej, co obowiązku czy też powinności moralnej, co psychologia określiła zadaniami rozwojowymi do wykonania na tym etapie przepracowania straty. Dlaczego ta kategoria powinności moralnej się nie pojawiała? Dlatego, że ona wymagałaby uzasadnień, czyli odwołania się do określonej koncepcji etycznej, dobra moralnego, a w ślad za tym do antropologii. Ale w naszym zróżnicowaniu światopoglądowym członków tej komisji wypracowanie wspólnej płaszczyzny dla tak podzielonego środowiska było rzeczą absolutnie niemożliwą. Część, i to w znikomej mierze, opowiadała się za takim właśnie personalistycznym paradygmatem prokreacji, większość biologistycznym, więc uzgodniliśmy kategorię potrzeb. Więc panie profesorze, faktycznie tak jest. I dlatego też te rekomendacje mówią o prawach kobiet, o potrzebach kobiet roniących na oddziałach położniczych, ale niestety zawężają kwestię relacyjności. Dlatego, że ułożyliśmy w tych dokumentach relacje pomiędzy lekarzem a roniącą matką, pomiędzy położną a roniącą matką, pomiędzy pielęgniarką a roniącą matką, ale nie ułożyliśmy relacji pomiędzy personelem medycznym a rodziną. Czyli innymi słowy, na oddziale położniczym pojawiała się roniąca pacjentka, a nie roniąca rodzina. Pacjentka miała prawo do kontaktu z partnerem, co w perspektywie niepowodzeń położniczych jest dla kobiet bardzo krzywdzące. Dlatego, że niejako u podstaw można było wyczuć taką intuicję, że sprowadzamy niepowodzenie położnicze pomimo rzekomego otwarcia się personelu medycznego na te psychospołeczne aspekty straty do prywatnej sprawy kobiety. Kobiety, która przecież ma swojego partnera, czy on jest mężem formalnym, nieformalnym, jakbyśmy tego nie ujęli, ale kobiety, która nie otrzymuje wsparcia systemowego. Na tym oddziale położniczym nie było miejsca na udzielenie wsparcia ze strony partnera, który jest również ojcem, więc nie uwzględniano kwestii ojcostwa w tym doświadczeniu prokreacyjnym. A to się wyraża w bardzo prostych wskazaniach. Dlaczegożby mężczyzna nie mógł uczestniczyć w badaniu USG stwierdzającym śmierć dziecka, tylko uczestniczy sama kobieta. I ta kobieta po zakończonym badaniu musi wstawić się przed swoim mężem, partnerem i wytłumaczyć, co się stało. A dlaczego ona ma to tłumaczyć? On ma jej towarzyszyć. I zresztą sam ma prawo do przeżywania. W tych dwóch komisjach, w których ja brałem udział, było rzeczą niezwykle trudną, chociaż pewne rzeczy udało nam się przeforsować, ażeby uwzględnić aspekt właśnie systemowy w takim wymiarze, jakim to było możliwe, czyli roniących rodziców, którzy mają prawo do współobecności i współdoświadczenia. O kategorii powinności moralnej oczywiście nie było tutaj możliwe do dyskusji. Natomiast, drodzy Państwo, oczywiście rodzice, kiedy już doświadczą tego niepowodzenia prokreacyjnego na dziale położniczym, kierują, jeśli są rodziną wierzącą, rodziną katolicką, kierują swoje drogi do Kościoła. I w zasadzie patrząc na moje też osobiste doświadczenie towarzyszenia rodzicom w sytuacji straty prokreacyjnej już ponad 15 lat, muszę powiedzieć, że Kościół stawał w postawie bezradności. Kościół w Polsce, ja mówię o Kościele polskim, o duszpasterzach, to nie wynikało z jakichś zawinionych czasami również postaw kapłanów i nie tylko kapłanów, bo całego także i poradnictwa rodzinnego, ale nasz Kościół polski bardzo długo nie był świadomy konieczności adekwatnej odpowiedzi na kwestię towarzyszenia rodzicom w sytuacji straty i wyboru modelu towarzyszenia. Kościół w Niemczech odpowiedział na ten problem o wiele wcześniej, w roku 2005, więc 15 lat przed nami. Niemniej jednak ten dokument Kościoła niemieckiego jest też pod pewnym względem jednostronny. Jest takim dokumentem redukcyjnym. Przede wszystkim mamy absolutną dominację psychologii, nadreprezentację kwestii psychologicznych, niedowartościowanie kwestii etycznych, więc tam kwestia na przykład kategorii powinności moralnej zorganizowania pogrzebu dziecka w niepowodzeniu położniczym, jeśli sytuacja kliniczna na to pozwala, absolutnie się nie pojawia. Mamy swoistą dialektykę, to znaczy przede wszystkim wymiar wsparcia duszpasterskiego, który został osadzony na takiej płaszczyźnie terapeutycznej, wsparcia terapeutycznego, niegodnościowej, niepowinnościowej, nienormatywnej, ale wsparcia terapeutycznego i dziecko, które odchodzi, zostało potraktowane bardzo instrumentalnie. To znaczy, jeśli rodzice mają potrzeby, o których mówi pan profesor, potrzeby psychiczne, potrzeby duchowe, pożegnania się z tym dzieckiem, to oczywiście mogą to uczynić i mają do wyboru albo kwestię pochówku wedle rytuału liturgicznego, albo też pożegnania w szpitalu bez interesowania się, co z ciałem dziecka dalej się dzieje. Więc to dziecko jest tak naprawdę instrumentalizowane. Nie pytamy o pietyzm wobec jego zwłok, tylko jest wzięte jako środek do zaspokajania pewnych potrzeb koniecznych z punktu widzenia przepracowania straty, rytuału pożegnania, który jest widziany z pozycji rodzica, ale nie z pozycji dziecka.
podmiotowości dziecka. I oczywiście ci natomiast oczywiście, którzy nie mają takich potrzeb w ogóle odniesienia do dziecka, które zmarło, czynić nie muszą. Oczywiście w przypadku takich rekomendacji, o których my mówimy na poziomie województwa, przyjęcie takiego modelu jest uzasadnione i nieuniknione ze względu na pluralizm światopoglądowy. No trudno przekonywać przekonanych do tego, że płód nie jest osobą ludzką, by dokonywali pochówku dziecka. Więc pewnych rzeczy tutaj nie unikniemy i taki poziom możemy przyjąć, takie rozwiązanie. Ale wydaje się, że na podstawie też moralności chrześcijańskiej, katolickiej, antropologii konieczny jest wymiar godnościowy. To znaczy i ten wymiar został przyjęty w Polsce, w kompendium, które ukazało się w tym roku, to znaczy podejście integralne, personalistyczne, podejście systemowe, które w centrum niepowodzenia położniczego stawia dziecko wespół z rodzicami. To znaczy w takim dotychczasowym ujęciu bardzo często antagonizowano relacje rodziców ze zmarłym dzieckiem. To znaczy ze względu na źle pojęty dobrostan psychiczny rodziców, dziecko czasami stawiano w pozycji agresora, to znaczy jego grób, ślady pamięci o nim w postaci fotografii, stópek dziecka, czy też całej dokumentacji z okresu rozwoju prenatalnego, należało przed tymi rodzicami ukryć, usunąć sprzed ich oczu, ażeby nie stały się motywem do ciągłego rozdrapywania ran. Ponad sprawą niepowodzenia położniczego trzeba jak najszybciej przejść do porządku dziennego, zamknąć ją tylko w wymiarze biomedycznego doświadczenia straty i jak najszybciej znormalizować stosunki społeczne, a przykładem tej normalizacji był powrót kobiety do aktywności zawodowej. Bez uwzględnienia jej przeżyć, jeśli chodzi o kwestie duchowe, o naturalny proces żałoby, który się po stracie prokreacyjnej dokonuje, więc przeciwstawiano. Oczywiście pytanie też o rodzinę. Rodziny przyjmowały trzy możliwe warianty. Pierwszy oczywiście wariant, i to w mniejszości, ja mówię o rodzinach katolickich, afirmacyjny, wsparcia, to znaczy kojarzono poronienie ze śmiercią osoby, ze śmiercią członka rodziny i dawano przyzwolenie na, czy też wypracowywano taką kulturę opłakiwania tego zmarłego właściwą dla chrześcijańskiej tradycji funeralnej. Natomiast w przypadku dwóch pozostałych wariantów albo rodzice byli całkowicie kontestowani, czyli zakrzyczani, to wynikało także i z doświadczeń przemocy prenatalnej w tych rodzinach, to znaczy zastosowania środków wczesnoporonnych, aborcji. Przecież do 1993 roku ta ustawa miała ogromne żniwo i to pokazuje, że ofiarami tych aborcji nie były tylko te dzieci, ale także ich matki, które potem spotykały się w doświadczeniu swoich córek czy swoich wnuczek ze stratą dziecka do 12 tygodnia ciąży, bo to jest najwyższy odsetek, mniej więcej w tym czasie, kiedy same mogły uśmiercić swoje dziecko z różnych powodów, często przez siebie niezawinionych.
I te kobiety w doświadczeniu strat prokreacyjnych swoich córek czy swoich wnucząt przeżywały i tych wnucząt, i tych córek, które chciały traktować stratę tego dziecka jako śmierć, tak jako odejście dziecka, chciały pochować to dziecko w grobie rodzinnym, te kobiety przeżywały bardzo często szok. Byłem tego wielokrotnie świadkiem i ten syndrom postaborcyjny, który niejednokrotnie jest negowany, faktycznie tutaj do tego syndromu dochodziło. Więc była ogromna kontestacja w ogóle przyzwolenia na uzewnętrznienie żałoby po śmierci dziecka prenatalnego i kwestii pochówku, albo trzeci wariant całkowitego przemilczenia. Nic się nie stało. Absolutnie nic się nie stało. I ci rodzice powinni jak najszybciej podjąć starania o to, aby począć kolejne dziecko. Próba zastępowania pierwszego drugim. W zasadzie można zadać pytanie, jaką tożsamość to dziecko w oglądzie rodziców będzie miało, czy tożsamość pierwszego, czy drugiego, a wydaje się, że i jedno, i drugie jest odarte z własnej niepowtarzalnej tożsamości, tylko jest jakaś kategoria, figura projekcji dziecka, do którego się dąży. Więc te trzy warianty sprawiały, że młodzi małżonkowie, którzy we własnej wspólnocie małżeńskiej chcieli przeżywać tą stratę jako śmierci osoby ludzkiej, śmierci swojego dziecka, te dwa warianty, zwłaszcza ostatnie, niezwykle im to utrudniały. Natomiast to podejście, które zostało przyjęte przez Kościół, mówi całkowicie inaczej. Rodzice i dzieci zmarłe wzajemnie siebie potrzebują. I to nie, i tylko, i nawet nie bierzemy pod uwagę tutaj jakichś przesłanek religijnych czy teologicznych, ale pewne prawa naturalnej psychologii żałoby i także argumentację etyczną. Dziecko bez dobrej woli rodziców, bez tej postawy afirmacji jego godności i szacunku wobec jego zwłok, pietyzmu, nie zostanie pochowane w sposób godny, nie wejdzie, to jest jedna kwestia, ale przede wszystkim nie wejdzie w przestrzeń pamięci rodzinnej, w przestrzeń relacji rodzinnych. To dziecko będzie wydarzeniem przeszłości zamkniętym, które nie urodziwszy się w zasadzie nigdy nie zaistniało w relacjach rodzinnych. Więc to jest jedna kwestia. A dzięki otwarciu się rodziców, to dziecko, które już zmarło, ono nadal będzie obecne w przestrzeni rodziny, bo przecież to dziecko bardzo często jako pierwsze uczyniło ich rodzicami. Uczyniło ich rodzicami i ci rodzice, i tu powiem szczerze, że nie spotkałem takich małżonków, którzy z tych perspektywy 15 lat żałowaliby pochówku swojego dziecka i wprowadzenia tego zmarłego dziecka w relacje rodzinne. Natomiast całe szerokie grono osób, którym tego pochówku uniemożliwiono z perspektywy też i prawa do 2006 roku obowiązującego, właśnie tych negatywnych nastawień społecznych, ze strony rodziny generacyjnej tych małżonków czy personelu medycznego. To są ludzie, którzy bardzo głęboko cierpią, dlatego że odarto ich z Z godności zakwestionowano ich tożsamość rodzicielską, tożsamość matki, tożsamość ojca. Odebrano prawo do pamięci o tym dziecku. I to są ludzie, którzy dzisiaj nawiedzają kolejne miejsca pamięci, które pojawiają się w miastach, czy groby symboliczne, szukając swojego dziecka. To są też syndromy pustego grobu czy pustych ramion. Więc to jest z pozycji dziecka. Dziecko wchodzi do pamięci rodziny, do relacji rodzinnych i realizowane jest jego prawo, oczywiście nie w sensie formalnym, ale można powiedzieć etycznym, wynikającym z pietyzmu wobec jego zwłok. Natomiast rodzice przez rytuał pożegnania, i to jest naturalna kwestia dla psychologii żałoby, uzyskują tą kompensację terapeutyczną, także i duchową, także i moralną, więc nie ma tutaj przeciwstawienia. Można powiedzieć, że jest kwestia zjednoczenia i nie jest to relacja utylitarna, tylko jest to po prostu relacja miłości, wzajemnego daru. I z tak ujętego podejścia wypływa kilka szczegółowych kwestii. No właśnie to podejście pozwala na ujęcie organizacji pogrzebu w kategoriach powinności moralnej. Ja już będę schodzić, ja już będę schodzić. Wiecie Państwo, ta powinność moralna bardzo często przez rodziców była doskonale rozumiana, ale nie przez kapłanów. Nie przez kapłanów. Kiedy przygotowywaliśmy ten dokument, o którym ja teraz mówię, dokument kościelny, to były spory, czy pogrzeb jest obowiązkiem religijnym, rodzinnym, czy dziecku nienarodzonemu w ogóle powinien przysługiwać pogrzeb kościelny, bo przecież nie ma pełni praw należnych członkom Kościoła katolickiego. Czy jest w ogóle sens sprawowania Eucharystii w ramach liturgii pogrzebowej. Więc ta kwestia powinności moralnej, tylko właściwie rozumiana, ta powinność formalnie spoczywa na rodzicach, ale materialnie na całej rodzinie małżonków, rodzinach generacyjnych, bo przecież matka, która roni dziecko, ona fizycznie przeżywa tą stratę, jest poddana procedurom medycznym, ona nie jest w stanie sprostać obowiązkom formalnym wynikającym z organizacji pogrzebu, więc konieczne jest włączenie się teściów z jednej i z drugiej strony i także postawa powinności na wspólnocie parafialnej. I to pozwala, może jeszcze do jednej rzeczy się odwołam z tych 5 punktów, które chciałem przedstawić, na właściwe uporządkowanie żałoby rodziców. To znaczy rodzice odpowiadają sobie na pytanie, jaka jest ich tożsamość po stracie, kim oni właściwie są, czy są rodzicami dziecka, które się poczęło, które uczyniło ich rodzicami, czy są tylko parą, która doświadczyła straty prokreacyjnej, zamkniętej w tych wymiarach biomedycznych na oddziale położniczym i parą, która wraca do przestrzeni życia rodzinnego, do tych relacji rodzinnych, do pustego domu i w zasadzie kim oni obecnie są. Są rodzicami dziecka zmarłego, czy tylko i wyłącznie parą, która odniosła niepowodzenie i nie zrealizowała swoich potrzeb.
Oczywiście to pozwala również odpowiedzieć na pytanie, co lub kogo utracili. Jeśli odpowiemy, że dziecko, to oczywiście ich żałoba jest żałobą rodziców. Oni mają zadania rozwojowe ukierunkowane na przepracowanie żałoby po ojcu, żałoby ojca po swoim dziecku, żałoby matki także po swoim dziecku. I jeżeli mamy kwestię żałoby rodzicielskiej, to także to jest odpowiedzialność właśnie tego środowiska, by tę żałobę oni mogli spokojnie ze sobą, spokojnie uzewnętrznić. W tych rekomendacjach jeszcze powiem tylko jedno słowo, zabrakło pewnego wskazania, że kolejne poczęcie nie powinno być planowane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy fizjologia na to pozwala, ale także kiedy i psychika, i duch sprawę tej straty przepracowały. Dziękuję.
Dziękujemy panu Piotrowi za to przedłożenie, bardzo ciekawe. Trzeba powiedzieć, że mamy do czynienia z człowiekiem, który jest pasjonatem. Bada, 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 ale też chce się z nami dzielić tym, do czego doszedł, jakie są wyniki tychże badań. Szalenie ciekawe, szalenie to interesujące. Dziękujemy za to, że pan jest tutaj razem z nami i że podzielił się wynikami swoich badań.